Cześć, dzisiaj filmik o miejscowym spalaniu tłuszczu. Czy coś takiego w ogóle istnieje? Odpowiedź jest krótka. Miejscowe spalanie tłuszczu nie istnieje. Jedyna taka metoda jest, ale jest to po prostu odsysanie tłuszczu. Tłuszcz rozkłada się po prostu na całym ciele, a że człowiek jest tak fizjologicznie skonstruowany, że najwięcej tego magazynu energetycznego znajduje się w okolicy brzucha, nerek, pośladki, wewnętrzna strona ud, no to trudno. Jeżeli te miejsca chcemy dopalić, musimy po prostu zejść z tkanką tłuszczową niżej, czyli po prostu musimy dłużej przeciągnąć deficyt kaloryczny, który po prostu generujemy przede wszystkim w pierwszej kolejności z naszej aktywności, z kalorii i tutaj czym go pogłębimy, czyli tą naszą aktywnością, jest dowolne. Oczywiście możemy po prostu wprowadzić cardio, jakakolwiek aktywność, czy to właśnie treningi siłowe. Nie ma to większego znaczenia, jak chodzi o samą redu- redukcję tkanki tłuszczowej. Ale jeżeli chcemy kształtować naszą sylwetkę, najbardziej skuteczny będzie do tego trening siłowy. To mięśnie właśnie nadają kształtów naszej sylwetce. To, że ktoś po prostu schudnie, a nie będzie mieć tej tkanki mięśniowej, to sylwetka może nie być zadowalająca.